Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie, to jest mój pierwszy filmik z Mo Creatures, jakby co. Dzisiaj będzie filmik, jak oswoić dzikie koty oczywiście. No i przepraszam też za skina, patrzcie, jestem Aleksem, ale po prostu nie umiem zmienić. No i właśnie mam tu już jajko tygrysa. Ja już dużo sobie grałam w tą modyfikację, więc nie patrzcie na to. Trzeba znaleźć małego, na przykład tygrysa. O, tu jest mały tygrys. To trzeba mu dać dużo takiego jedzonka, na przykład takiego. Trzeba wyrzucić Q tutaj. Gdzie ja tu rzuciłam? Już można chyba go nazwać. No tak, można. On to później już oczywiście zje, jego sobie nazwę byle jak. No i możemy sobie takiego zabrać do amuletu. No i wypuścić. No więc na dzisiaj to tyle. Pa.